Tak jak szach, mat, posłan, mat, pat, pat.
Szachmat. Koniec.
Koniec. Proszę Państwa, Państwo zauważyli, że naszym takim, je, y, takim środkiem porozumiewania się z państwem jest język i to głównie język polski, ale mimo że jest to język powszechnie znany, to czasami dochodzi do pewnych nieporozumień i żeby tych nieporozumień nie było, może ja y, przytoczę parę różnych wyrazów i ich właściwe znaczenie, jak należy rozumieć poszczególne słowa. Na przykład tak, strychulec to jest taki mieszkający na strychu pan. Ryczałt, awanturnik, szyici, krawcy, utylitaryści to ci, którzy ostatnio trochę przytyli. Tulipan, romantyk, antykwariat, stary a głupi, antykwariat. Dzianet. Dzianet to jest biznesmen, można powiedzieć taki bogaty facet. No, może być facet, a może być też kobieta, na przykład Janet Jackson. Forsycja to jest bizneswoman, forsycja. Rachatłukum to taki notorycznie bity rachityk, rachatłukum. Alimenty, straszne towarzystwo. Alimenty. Pigmenty to też podobne świńskie towarzystwo, to z angielskiego pigmenty. Reprymenda, zakała towarzystwa. Tapicerka, kobieta z bujną wyobraźnią, tapicerka. Lizol. Lizol to u dziewcząt pogardliwa nazwa niektórych chłopców. To znane. Inaczej brzmią na przykład walonki. Walonki to u chłopców pogardliwa nazwa niektórych dziewcząt. No takie walonki można spotkać na każdym kroku. Ultramaryna to jest wiejska piękność, ultramaryna. Sadysta, ogrodnik od sadzenia drzew. Bojkot, strachliwy kot, bojkot. Baleron, partner baleriny. Dykcjonarz to jest podręcznik do nauki dykcji, dykcjonarz. Abominacja. Abominacja to jest wstręt do niektórych narodowości, można powiedzieć rasizm. Mówi się na przykład, abominacja Rumunów się nie podoba. Z tym, że mówiąc Rumunów, trzeba mieć na myśli Rumunów. Alikant. Alikant to duża afera. Teraz takie alikanty są na porządku dziennym i nocnym też. Alikwoty, ogromne sumy pieniędzy z tych alikantów oczywiście. Amunicja. Amunicja to jest credo egoisty, który mówi, amunicja nie dam. Co innego znaczy amicycja. Amicycja to przyjaciółka z dużym biustem. Amicycja. Pierścień, zanik biustu. Pierścień. Dyrektywa, żona dyrektora. Obciążyć, to inaczej zapłodnić, obciążyć. Diablotka, kochanka diabła.
Dyszel. Dyszel to człowiek sapiący, astmatyk, można powiedzieć. Dyszkant też astmatyk. Antenat, spec od anten. Bombonierka to jest łódź wojenna. Banknot. Banknot to taka sknocona waluta. Banknot. Bestseller, bardzo smaczna jarzyna. Kryminalista, mieszkaniec Krymu. Rusyfikacja, upadek Z S R R. Kukurydza. Kukurydza to jest ryc, który ma pod kapeluszem kuku. Kukurydza. Misiurka. Misiurka to znaczy, chociaż nie, przepraszam, tutaj są też dzieci, to misiurka nic. Nie, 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 to nieważne. Misiurka nie. Ale na przykład monarchista. Monarchista to może być kotański. Jezuicki. Jezuicki to jest okrzyk wydawany na widok Żydów. Jezuicki. Przy okazji koszerny. Koszerny to nadający się do kosza. Z francuskiego emploi, to inaczej spluwaczka, emploi. Żabot, Francuz. Genitalia to jest włoska jajecznica, a właściwie sycylijska jajecznica, znana w kręgach mafii. Tutaj przepraszam, bo to jest dowcip nie dość, że poniżej pasa, to jeszcze poniżej buta. I to włoskiego w dodatku. Falstart, odpływ morza, falstart. Falanga, przypływ morza. Fallus, luźne falowanie. Konsekracja to po śląsku trochę racji. Dekoracja też trochę racji, ale to już jest termin naukowy, bardziej dokładny. Duplikat, rózga, duplikat. Nierządnica, bezrobotna w rządzie. Nieboszczyk, to taka mrzawka, kapuśniaczek, nieboszczyk. Bliźnięta, to jest ciekawe, bliźnięta to są właściwie dwa słowa, podobnie jak przy nazwie srogość, to też są dwa słowa. Srogość to jest czasownik i rzeczownik od razu. Srogość. Można powiedzieć, że to jest takie zdanie dwuwyrazowe oznajmujące. Srogość. Podobnie jak może być zdanie składające się z trzech liter, na przykład B D J, a potem B D pił. To tutaj przy nazwie bliźnięta powinno być B. Liźnięta, to znaczy była liźnięta. Ginekologiczny to jest taki modny ostatnio zdrowy alkohol. Powinno się mówić dżin ekologiczny, a pisze się ginekologiczny. Barometr. Barometr to jest drogowskaz gastronomiczny i to bardzo dokładny, bo mówi barometr, to już tu niedaleko. Barometr. Może być też inny bar, na przykład może być taki lokal gastronomiczny z toaletą, który nazywa się Barszczyk. Barszczyk. Jak do takiego baru wchodzi jakiś góral, to już od progu woła cysta, cysta, to znaczy zamawia taką wódkę, popularna wódka, cysta, jedna cysta, druga cysta, albo na przykład harakiri, to jest bardzo mocna wódka, harakiri. Z takiego górala robi się pijaczyna, to inaczej mówiąc chlamida, chlamida albo żigolo na drugi dzień. I już jak wypije jedną wódkę, trzecią, to u takiego górala rodzi się pytanie na kaca.
Cyklina pyta, cyklina, cyklop, cyklop, cyklina. Tak nie wie, gdzie pójść, a efekt jest zupełnie inny. Patrzy na to, co zrobi i mówi cytofizjologia, cytoplazma. Cytofizjologia, cytoplazma. A to są klopsiki, czyli dwa w jednym. Dziękuję.
Ja może zwolnię Leszka Niedzielskiego, bo to jest starszy człowiek, on się łatwo męczy. A myśmy specjalnie dla Państwa przywieźli laureata konkursu piosenki aktorskiej z, te, z tego roku, Jacka Ziobro. On wbrew pozorom jest bardzo przebrany, bo my jesteśmy w garniturach, no ale my starsi ludzie nawet w tym śpimy, żeby dzieci nie, nam nie zabrały. A on jest przebrany specjalnie, znaczy zewnętrznie może nie widać, ale on sobie wczoraj gips zmienił i ma całkiem nowy gips na nodze. Proszę Państwa, Jacek Ziobro.
Proszę Państwa, to nie jest udawane. To rzeczywiście jest tak w rzeczywistości i naraz jak, nie, jak niektórzy mówią, ty złamany, to przynajmniej wiem, że w połowie ma rację. Proszę Państwa, ja się nazywam Jacek Ziobro. Wiem, że nazwisko Państwu nie powie, bo niby skąd tak nagle. I teraz tak, tak? No to świetnie, komuś tam mówi. Dziękuję. To rodzina. Proszę Państwa, tak. Ja przywiozłem klakierów i teraz tak, na początek, żeby od razu powiedzieć, nie przedstawiłem, to co ja będę wykonywał tu w tej chwili, to są śmieszne rzeczy. No żeby nie było, że Państwo tak siedzicie, a tak się na mnie patrzycie, a o co się facetowi rozchodzi? Ja od razu mówię, że to są śmieszne rzeczy. I na początek chciałem wiedzieć, jakiego rodzaju publiczność mam przed sobą i opowiem jakiś dowcip test. Proszę uważać, skupić się, bo dosyć trudny będzie. W dyskotece w sobotę albo w niedzielę nad ranem, tak o drugiej w nocy, y, siedzi taka zblazowana pani, już y, niedowartościowana i podchodzi do niej taki y, mężczyzna, chyba Arab jakiś, albo no, po egipsku chyba, mówi jakimś takim językiem egipskim, bo tak do niej podszedł i mówi tak, po arabsku tak. Y, słucham? A, a, a się napiję pan ze mną drinka. No ewentualnie mogę. Kelner, da, daj dwie lufy, no. A że? A aż się jeszcze pani ze mną drugiego drinka napije. No ewentualnie mogę, już po trzeciej propozycji kobieta mówi, proszę pana, ja mogę i piątego drinka się z panem napić i szóstego, to nie ma problemu, pan stawia. Ale chcę być w stosunku do pana uczciwa i od razu mówię, że niepotrzebnie pan we mnie inwestuje, jako że proszę pana, jakby panu powiedzieć. Dobra, ja po prostu jestem lesbijką. A fantastycznie, fantastycznie, no. A, a, a co tam u was w tej Libii, no?
Dziękuję, dziękuję. O, widzę, że łapiemy kontakt. Łapiemy ten te kontakt telepatologiczny, proszę Państwa, to ja od razu jakiś drugi dowcip też to powiem, żebyśmy już do końca zrozumieli się. Leci pilot samolotem i nagle maszyna wpada w korkociąg. Widzi, że tej maszyny już nie wyciągnie, taki zdesperowany mówi: Panie Boże, błagam, daruj mi życie, już więcej żony nie będę zdradzał, będę dawał na tacę do kościoła, nie będę pił, nie będę palił, tylko żyć mi się chce nagle. Nawet szkielet samolotu nie pozostał. A gość patrzy, cały. I mówi: cholera, jak to człowiek w stresie nieraz se popieprzy bez sensu. Dziękuję. Wiemy, o co chodzi. Dziękuję, proszę Państwa. I teraz tak, ja mam chwilę czasu, żeby Państwu udowodnić, że aby być osobą publiczną, tak jak teraz ja w stosunku do Państwa, to nie trzeba mieć jakichś tam super zdolności. Kiedyś myślałem, że rzeczywiście taki facet wychodzi na scenę, to coś musi sobą prezentować, ale do czasu. Kiedyś rano wstałem, spojrzałem w lustro, en face. No tak z przodu jest. No i szczerze Państwu powiem, że widok nie wzbudził mojego entuzjazmu jednak. Nie. Nie, ale profil, proszę zobaczyć, jaki mam profil tu. Tu, tu z profilu widać mi od razu. Nos rzymskokatolicki. Taki na czasie cały czas. Pomyślałem sobie, a dlaczego ja nie mam być, spróbować zostać osobą publiczną? Jak to najlepiej sprawdzić? To ja sobie włączyłem telewizor. I trochę pecha miałem, bo akurat domowe przedszkole leciało. Nie, ale z drugiej strony to pomyślałem sobie, a co ja w domowym przedszkolu nie mógł z dziećmi porozmawiać? O, tu widzę dzieci są w pierwszym rzędzie, jury jest takie. Kochane dzieci. No, niektóre za, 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 z zuchów przebrane. I tak, a teraz Rysio zaśpiewa wam co? Krzysiu? Co? Pio? Piosenkę! Ślicznie, jakie zdolne dzieci w Łagiewnikach. Od razu poczułem, że zaczyna mi wychodzić. Ale z drugiej strony, co ja tylko z dziećmi potrafię rozmawiać, a może jestem uniwersalny, to poszedłem sobie i pomyślałem, a może ja za Krzysia potrafię zaśpiewać piosenkę w domowym przedszkolu. Proszę bardzo, o, przebieram się tylko i... O rano, dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci spać już idą, miś po flaszkę leci. Domowe przedszkole wszystkie dzieci kocha. Janek wypadł z okna, martwa leży Zocha. Domowe przedszkole, gdzie przyjdzie ty, żeby zlikwidować demograficzny wyż. No jak było, dzieci, no? Jak? Jak? Ela? Jak? Hu? Nie, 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 humorystycznie to źle kombinujesz. O nie, nie, humorystycznie tym razem było. Proszę Państwa, ja po prostu zacząłem, zauważyłem, że mi to zaczyna wychodzić. I teraz tak, mówię sobie, a może coś innego potrafię robić. I jak to najlepiej sprawdzić? Proszę Państwa, ja od razu się przyznaję. Teraz wszyscy się przyznają do tego. Tak, ja chciałem kiedyś już uprawiać piosenkę żołnierską. Więc sobie myślałem rzeczywiście, no ja od początku zacznę, ja studiowałem.
No ja wiem, że nie wyglądam, ale studiowałem. Pani się tak na mnie patrzy tutaj. Tak, i miałem tam studium wojskowe i w tym studium wojskowym nieodżałowanej pamięci pułkownik Rzącha rozmawiał z nami po wojskowemu mniej więcej, mniej więcej tak, to było tak. Eee, kurde, studenty, gdzieś kurde będziemy gadać tego, ten, yy, kurde no. Nie, o kurde nie będziemy gadać dzisiaj. Yy, boj... Bojowy wóz piechoty Scott, kurde. Scott, powtórzyć. No to tak cicho, no. Scott! No. A czego studentka się tam śmiejesz? Scott to jest, kurde, najlepszy wóz tego typu na świecie, kurde, Scott. Człowiek, kurde, w Scotcie to się normalnie czuje jak kosmita normalnie. Niezniszczalny w tym Scotcie. A drugą rzecz to po przerwie będziemy gadać karabin K... K B K A K K. No co tam, kurde, takiego śmiesznego, no? To jest, kurde, najlepszy tego typu karabin na świecie, kurde, no. Tak? Studentka, nie wierzysz? To od razu mówię. Przykładowo taki kaba papa kaka to spokojnie może rozpieprzyć takiego Scotta z pięciuset metrów. No przecież sam by na to nie wpadł. Albo jakbym powiedział definicja marsza. Pułkownik Rzącha mówił, a teraz kurde będzie definicja marsza. Piszcie. Marsz! Kurde. Nie, kurde, nie piszcie. Marsz to je poruszanie się w kierunku prostopadłym do linii barków. Genialne. I pomyślałem sobie, a dlaczego ja, wracając do piosenki żołnierskiej, a może ja piosenkę żołnierską chciałem śpiewać, bo tak te, ten Kołobrzeg to w tym roku znowu jest nowy i pomyślałem sobie, a tam przecież taka nuda jest, tam się nic nie dzieje. No, pan się na mnie patrzy tutaj, nie, to on trochę ambitny jest, bo to Brunner z Klosem na zmianę go zapowiadali zawsze, no, ale ogólnie to nuda. A pokazują publiczność oni tak, a tacy szczęśliwi. No jakieś mechanizmy muszą tym sterować i pojechałem specjalnie do Kołobrzegu, odszedłem tak od, od strony sceny i patrzyłem na publiczność, jakie mechanizmy z tym, tym sterują. I znalazłem, proszę państwa. I teraz państwu pokażę. Przeciętny członek publiczności w Kołobrzegu to wyglądał mniej więcej tak. Proszę, proszę tutaj zwracać uwagę. Pozycja wyjściowa to jest tak. Tu proszę zobaczyć. Zajęcza warga. To jest tu, o. Zespół Baseta w oczach taki, po czterech piwach.
Bis! To było moje ostatnie zdarzenie z piosenką żołnierską. Ale z drugiej strony ja Państwu opowiadam takie rzeczy, co jakiś tam Jacek Ziobro mógł w telewizji robić, kto go tam zaprosi. I trochę się załamałem, ale do czasu pomyślałem sobie, a może kogoś mógłby zastąpić w telewizji. Jak to najlepiej sprawdzić? Na przykład święto patriotyczne się zbliża. Trzeba wiersz patriotyczny powiedzieć, a w telewizji jest ten aktor taki znany, ten na, na, na dy. Od wierszy patriotycznych. Ten na dy, no. Olbrychski, no! I teraz taka sytuacja, że trzeba wiersz powiedzieć, a on teraz kręci gdzieś tam Saharę, gdzieś nie, nie ma go i trzeba powiedzieć. Dzwonią do mnie, drogi nie jestem, dwa wina postawię, nie ma problemu, nie? Ale Państwo właśnie włączacie telewizor, już macie, o. Litwa, ojczyzna moja, ty jesteś jak zdrowie. Widziałem ich wodza przywiał, mieczem skinaj, grać przestań. Wszystkim się zdawało, że to wojski gra jeszcze, a to wojsko grało. Thank you! Thank... No, koledze się nie podoba. Thank you to jest po angielsku. Gdyby kolega nie wiedział. Nie, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że języków trzeba się uczyć. Proszę Państwa, ja się cieszę, że jestem w tej chwili tutaj z wami. Gdybym znał trzy lata temu język angielski, to ja w tej chwili ze Schwarzeneggerem bym łyskacza popijał i mówił, co ty mi pieprzysz tu Arni? Bo taka jest prawda, tylko nie, Państwo nie wierzycie, to ja zacznę od początku. Dwa lata temu, nie trzy lata temu, przepraszam, w telewizji polskiej w programie drugim yy, były wybory Sexymana. No co, brakuje mi czegoś? Proszę bardzo, znam te wszystkie pozycje kulturystyczne, ten, na przykład samowar.
Czajniczek, o! Szkatuła! Wszystko wiem, o co chodzi. Teraz tak może nie, nie wszyscy są wprowadzeni. Każdy przystojny mężczyzna trzy lata temu w wieku od trzech do osiemdziesięciu pięciu lat, który był bardzo przystojny lub ewentualnie
Ja, a.
<laughs> A pan wie, jak ja się cieszył, jak zdechł Stalin?
Kiedy?
No, proszę pana, ja tak skakał do góry, jak piłka ping-pongowa w Belwederze. Nie, chociaż teraz nie skaczę, bo jeden partner wyjechał, ale ja się strasznie cieszył, tak skakał do góry, aż baba...
Tak? Jaka baba?
No, czyja?
A, żona pana. No żona pana, tak, baba?
A ja wiem, czy to żona, to tak dawno było, w cholerę. No w każdym razie baba do mnie mówi, Stachu, patrz pan też widział, jak ja na imię mam, no.
No dobrze.
Stachu, czego ty tak skaczesz? Ja mówię, ty durna bratruro, ja się cieszę, że Stalin umarł.
No.
I od razu siadł do stołu i napisał tak, uważaj pan. <clears throat> Nic się nie bał, chociaż siepacze reżimu u mnie siedziały pod zlewozmywakiem nawet.
To tacy mali byli siepacze reżimu?
Pan nie był siepaczem reżimu?
Nie, ale byłem pod zlewozmywakiem.
No, ja napisał tak, o. Umarł już nareszcie Stalin, patrz pan, Stalin z małej litery.
Z małej litery Stalin, tak.
No co ja takiego kurdupla gruzińskiego się bał, pan mówi?
Pewnie, pewnie.
Hmm. Wsadzili go do naftalin.
Naftalin z dużej, bo to miejscowość, tak.
Tak jest. Gdzie? A no, na pewno.
Naftalin, tak.
Bandażem się zbuja, owija, oj, będzie druga mumija.
No pięknie, bardzo odważnie pan napisał.
No, no.
Nie, ale y, dlaczego druga mumija?
No bo pierwsza to był Jelin, Lenin.
Aha, aha.
Ale im dosypał, co?
To solił im pan strasznie.
A.
Ej, ale to pan napisał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku?
No wtedy napisał, a obecnie sobie przypomniał.
No, tak, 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 tak.
A, a, a wie pan, jak ja strasznie walczył o tę naszą Solidarność?
Pan był w Solidarności, tak.
No ma durny tuman.
Akurat pan był w Solidarności.
Był w Solidarności, a wtedy nawet w osiemdziesiątych latach taki wiersz napisał. Uważaj pan.
Pan poeta.
O, <clears throat> ja poeta i gieroj.
Tak. Poeta.
Lechu mój, tak gdzie o Wałęsu tym wąsami.
To o mnie. Aha, aha, aha.
Lechu mój, ty twardo stój, organizuj strajki, nie bój się na hajki, trzymaj z mazowieckim Tadeuszem i z panem prezydentem Bushem.
No pięknie, pięknie, pięknie pan napisał o tym Bushu, ale wtedy akurat prezydentem był Reagan.
Pięknie, z Tadeuszem Bushem. O, pięknie. Oj, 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 co mnie się coś ze wzrokiem porobiło.
Tak, ze wzrokiem, ze wzrokiem, tak.
Nie, nie, to jak byk, o, jak byk pisze, o. Trzymaj się z Rulewskim Janem i panem prezydentem Reaganem.
No, to co innego, oczywiście.
A, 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 a pani Thatcher już była? Ojej, jej, co, to, to pewnie, to ja ją osobiście znam, tego Gochę Thatcher.
Oczywiście, że była Thatcher, na pewno, że była, no. No.
To, i tak napisał, trzymaj stamę z Gochą Thatcher, a wieczorem idź na spacer, bo on ma dużo dzieci, to musi dużo spacerować.
No, to co innego, no to pięknie pan napisał, ale to wszystko u pana zaczęło się tak jakoś znienacka, nagle?
Pięknie. A, ale co?
No, ta taka pasja do pamiętnikarstwa.
Znienacka, wie pan, to było wtedy, jak ja złapał tego Meteofilisa.
Jakiego Filisa? Z meteorologią coś pan miał?
Nie, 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 to znaczy tak, ja popadłem w taką straszną zależność od zmian atmosferycznych i różnych zmian klimatycznych.
Aha, a jak to się u pana objawia?
Oj, kochany, boleśnie bardzo.
Tak?
Tak, jak ta Franca, ty, znaczy szpikerka w telewizorze zapowie, proszę pana, że będzie się przesuwał front chłodny, To przeze mnie od razu się przesuwa.
Spikerka.
A gdzie tam front?
O, chłodny.
Bardzo chłodny, wszyscy żołnierze z pepeszami i, proszę pana, w fufajkach.
O,
O, popatrz pan tu. O. Baby niech nie patrzą. O, widzi pan te szramy tu?
to straszne.
To druga armia pancerna trójkowa przeze mnie przeszła.
O, to koszmarne.
No, a proszę pana, to, to, to nic jeszcze.
Nic?
To, to nic, wie pan, kiedyś <laughs> baby w domu nie było.
To już drugi raz nie było. Co to, wtorek był?
Ona musi dużo chodzić, bo na serce jej słaba, to doktor jej kazał spacerować poza domem.
A, aha, na czworakach, tak?
No, to proszę pana, baby w domu nie było. Ja taką koleżankę zaprosiłem z pracy, żeby pogadać o modernizmie niemieckim.
No, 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 co było? Tak, tak.
No, już nawet pościel z tapczanu ja wyjmował.
No.
A ta kretynka zapowiedziała wiatry porywiste. Wstyd, kochany.
No, no nie, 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 proszę pana. Tutaj akurat jeżeli...
Co nie? Wstyd jak cholera, co to?
Tu, tu akurat jeżeli chodzi o modernizm niemiecki, to te wiatry nawet pasują.
Tak.
Gorzej byłoby, gdyby chodziło o romantyzm francuski.
Tak, łatwo panu mówić. A proszę pana, jak oni zapowiedzą wysokie ciśnienie, raz zapowiedziała, to mnie babach, proszę pana, tak skoczyło, że żarówka mi się w kieszeni zapaliła.
Tak? Jak? No, no nie, jak ta żarówka się w kieszeni zapaliła przy, przy dwustu dwudziestu atmosferach, to, to przy woltach to co innego.
Przy dwustu dwudziestu. A ja wiem przy czym, ale żarówka mi się zapaliła. A raz jak niskie ciśnienie zapowiedziała, to mnie tak w nagniotkach, proszę pana, szarpało, chociaż od dwóch lat mam drewnianą nogę, kochany.
No nie, proszę pana, to jest, pan jest męczennikiem meteorologii.
Tak, kochany, ja męczennikiem jestem. Kto wie, czy mnie nie będą beatyfikować, zwłaszcza przy upadach.
Jak przy opadach?
A normalnie, wie pan, baby w domu nie było.
To znowu nie było baby, co to?
A nie chce chodzić, co to pańska baba, no.
No dobrze, niech chodzi.
No, to baby w domu nie było, rozumiem?
To znowu nie było? Aha, to było już.
Ja se chodź pan bliżej.
Tak, tak.
Gówniarzy duży. <clears throat> Ja se zaprosiłem dwie artystki z operetki i rozumiesz pan, miało być tam figu fago, barabara.
No, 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 to tak. Proszę, proszę, nawet barabara było?
Gdzie było? Nie!
Nic?
Ta kretynka zapowiedziała łopad ciągły.
No. No, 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 no i co?
No i łopad.
No tak, a, a, ale przynajmniej ciągły?
Strasznie ciągły, nic nie pomogło, kochany.
Nie, no proszę pana, to jest nieuleczalne u pana, to pana trzeba zastrzelić chyba.
Pewnie, że mnie trzeba zastrzelić. Chociaż nie, pan się nie musi fatygować.
Nie?
Nie, ja mam szwagra wojskowego.
O!
Cholera, on też meteo.
Co się stało?
On w Poznaniu na warcie jest dowódcą kompanii wartowniczej.
A, to wiem, na warcie przybyło osiem.
Tak jest, a w Miedoni?
Tyle co w Zawichoście, ubyło siedem.
A przy ujściu Nysy Kłodzkiej?
Przybyło sześć.
A, to, to, to tak, to wiem. A, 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 a w tym, przy, y, tam na ruskiej granicy?
Też przybyło osiem.
Też przybyło.
To wie pan co, może weźmy tego psa i jedźmy do Krakowa.
Ale z wykładowym rosyjskim.
No przede wszystkim.
No to pan wariat, tak?
Oczywiście.
A, to chwała Bogu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To może poprosimy, żeby ktoś normalny wystąpił teraz.
Proszę Państwa, na pewno teraz wystąpi nasz gość, zapowiadany wcześniej.
Ale gość.
Gość, który już tam się szykuje chyba. Nie wiem, czy jest tam na zapleczu.
No już. Nos przykręcił wszystko, pięknie.
Powoli już, już, już jest przygotowany.
Na najgorsze.
Zbliża się posuwistym krokiem.
On czaruje, bo tylko wejdzie na estradę, lunie deszcz.
Tak czyni Bogdan Łazuka.
Łazuka! Bogdan Łazuka.
Już, już idzie.
On czeka,
Proszę bardzo, można klaskać, już się zbliża.
on czeka na deszcz. Tu jest dla ciebie mikrofon.
Tu jest wyższy. My uciekamy.
Tak. Przed deszczem.
Na razie. Najlepsze ukłony w kierunku wszystkich pań, a szczególnie tych, które są dzisiaj na widowni. Chciałbym złożyć osobiście zatem życzenia dla pań. Sprawy zasadnicze, wzruszenie ściska mi krtań, kilka skromnych życzeń dla najmilszych z pań. Życzę pani, proszę pani, żeby w pani zakochani byli wszyscy platoniczni, a ja nie. Życzę pani, żeby panią chciał opętać jakiś anioł, by doradził pani wybrać właśnie mnie. Życzę pani, proszę pani, by ten jeden, ten wybranek, całe życie najróżniejszych w bród miał dóbr, by kochany był przez panią, by nie musiał tęsknić za nią, by był piękny oraz silny jako żubr. Życzę pani, proszę pani, by wypruła pani drani, którzy łażą wciąż za panią tu i tam.